Trzeba refleksa sobie przypomnieć. Nie przespać. Kurde, wyszczelił. Pierwsza rybka. Podebrać ci go? Szczupły, zobacz. Dasz radę? Ładny. Jak ty to mówisz na nie, to roczne. Cyk jest. A, będzie foteczka, ojciec. Pierwsza poważna fotka w tym roku, co? Cyk. It's pike. Fat one. For the size of it, it's quite chunky. Cheers. Well done, ojciec. Odpadnij. <laughs> Ile kotwiczek masz? Dwie.
Nie, dobra, już się.
<laughs> Jeszcze kupił? Ciekawe, czy by szło w tym podbieraku mienić siatkę na gumowaną.
No raczej tak.
O się. <laughs>
Nie?
So what fish are in the can?
Loads. Is loads.
What types of fish?
You got predators, whitefish, like that's pike, yeah, it's predator. You got like bream and stuff like that, carp. There's a lot of different. Can't even describe it all, really.
Thank you.
Cheers. No nie wiem, czy nagrałem go teraz. No, ale masz ładne zdjęcie.
Coś się nagrywa, nie?
Zdjęcie bardzo ładne.
Coś się tam nagrywa, bo
No nagrywa, nagrywa, ale... I na co? Na te twoje wynalazki, zobacz.
no nie wynalazki
No i on ma.
tonące. No to teraz rozplątać.
Musiał raz wziąć
No ładny taki, zobacz. Ten.
kotwicę. No. To w komplecie 5 sztuk chyba było.
Tych?
No.
Ile?
Ty nie wiem teraz 4 i coś.
4 funty. No to ładnie.
No, niecały funt za woblerkę.
Gałązka.
JMC Adventure.
Jo, jo.
To zamówiłem teraz znowu prętem drucik do robienia przyponów. W miarę tani był.
No jo, ja teraz tylko tytany, wiesz?
Takie malutkie i się sprawdzało.
No to takie jest coś innego, nie? A i zaraz będzie osiedzi. Dajesz, ojciec. Ja sobie zmienię na coś troszeczkę większego. Mówię, mi podnosi wiatr, mi podbija. To jest za lekkie na to wodę.
Na to pogoda, nie?
Na to pogodę, no. To za delikatnie chyba. Znowu? Dobrze jest, ojciec.
Chyba wiem.
Myślisz?
Ciężej idzie. Chyba tu zakapotę coś.
Szczupak? Ty, większy trochę. Odebrać ci go? Trzeba. O, masz? No jest.
Jest?
No, a czekaj, jeszcze go. No dobrze. No ładny, ładny. No i go wypuść go. Ten trochę lepsze barwki miał, nie? Co? O, ale poszedł, żywy, kurde.
On się nawet nie, on nie szedł, wcale nie walczy, dopiero tu.
No. Mamy który? Który jest lutego dzisiaj? Szósty, który? No, w lutym zobacz, jak ci to idzie. Definitywnie trafiony ojciec z przynętą.
O, ojcze stara, to ja pamiętam. O, cyk.
No proszę, szczupaczek.
Takie baby.
Malutkie, nie?
Malutkie. Te wszystkie duże już chyba wyżarli, kurwa.
Tam pod autostradę chodzicie na A14?
Tak, ale tam ogólnie jest klubowa, nie?
Tak?
No trzeba mieć ten, ale możesz mieć dychę w kieszeni, to musi ci sprzedać ticket, nie? A jak będzie się kłócił, to on musi mieć książeczkę przy sobie, to zazwyczaj odpuszczają, nie? Mieliśmy tą klubową wodę, ale tam było 45 funtów się zaczynało, 2 lata później już prawie 60, a wody im ubywało. Bo nie dbali landlordzi, co wodę mają.
60, pojebałem.
No 60 funtów za wodę to jest mało, nie? Masz wody takie jeziorka, gdzie 1000 funtów płacą na rok.
No tak, no.
O kurde, tak?
No.
Tam pod Huntington, nie? Te prywatne jeziora.
No to tam 1500 nawet mogą dochodzić ceny, nie? No tak, to głównie karpiowe, nie?
A tutaj jak? Malutkie same zostały, nie?
No tutaj już wiesz, ci Ukraińcy, tutaj widzisz, tych Rumunów siedzą i biorą, nie? Co, tej ryby nie ma. No taka jest prawda, nie? No dzięki.
A się nie zapowiada.
No, żeś, ty miałeś negatywną emocję, a później żem ci powiedział, że ma być dobrze, to żeś, no tak, złapiemy to, no i widzisz. To jest, ojciec, kwestia nastawienia i myślenia. Ja byłem w ogóle z przodu, idę do przodu.
No tak.
<laughs> A se tu łapię.
Nie wiem, co to się
<laughs>
The timing is perfect.
Muszę zaraz bateryjkę wymienić.
You know, you
<laughs> Ryby ma, zobacz, jaki ma dobry dzień, zobacz. A się chlapi. To chociaż podbierak ładnie się ułożył, co?
No.
<laughs> Znowu tu przejdę. To musiał wstawić, że przychodzę, bo będą gadali, że ciągle to samo łapiesz. To same wideo jest.
No ja.
To ile już masz? Kurde, już zgubiłem rachubę.
Też, ale ten ma całe tego.
Tak? Cyk. Już się nagrywa, odhaczone. Portrait. No. No jest.
Wiesz?
Staram się robić po jednym ładnym od razu.
No tak.
I ja sobie później tam w edytorze mu kolorków dodam. A nie, on nie ma, aż nie jest aż tak blady, zobacz, nie?
A ten też ty trafiony, widzisz?
No jest, no to... To są jeszcze gdzieś większe.
No, dobra.
To jakaś świeże, nie? A tu znowu zaczek ma.
Albo to był ten.
Po brzuchu.
Albo kormoran go.
Dziabnął. Bo szczupak to by mógł bardziej mięso było widać.
O, męczony. Taka walka, nie?
No.
A musiał fest wystartować do ciebie, to... Tak, kamerę muszę zmienić tego, bateryjka. Bo już 10%. Dobra, już możesz mi dać. Się nagrywa. Powiedz ojciec, jak wrażenia.
Bardzo dobrze. Się nie spodziewałem.
Dobra. Nie spodziewałeś się?
Nie. Ale dzionek udany.
No ja. Dobrze.
6 tu?
No z 6 będzie, no.
No. Na takiego o.
Przynęta wpasowana, no. To jest git.
Małego Chińczyka.
Mały Chińczyk.